Dobra, widzowie, jestem tutaj z wami, ponieważ dostałem książkę, której jeszcze nie czytałem, ale zawsze jak coś dostaję, to się z wami tym dzielę. No i chciałem was też poinformować właśnie o tym, co dostałem. No i w moje ręce wpadła taka oto książka, która, widzowie, domyślam się, co może się w niej znajdywać, gdyż wczoraj Deyv, widzowie, znalazł swoje oczy. I on te oczy, widzowie, dał do pewnego miejsca, a mianowicie do portalu, który odpali się w momencie, w którym te oczy będą w nim jakby... No, wiecie, o co mi chodzi. Nieważne, przeczytajmy tę książkę. Słuchaj, wiem, gdzie są twoje oczy. No i mówiłem wam, nie idź lepiej tam sam, nie mogę ci powiedzieć wprost, gdzie się znajdują, szukaj tam, gdzie mieszka się najlepiej. Okej, czyli... Czekajcie, czekajcie, muszę jeszcze raz to przeczytać. Słuchaj, wiem, gdzie są twoje oczy, nie idź lepiej tam sam. Nie mogę ci powiedzieć wprost, gdzie się znajdują. Szukaj tam, gdzie mieszka się najlepiej. I mam nie iść tam sam. Tak? Nie idź lepiej tam sam. Okej, a czekajcie, jak to jest na serwerze? Hater i Szczypson. Dobra, no to chodźmy do Szczypsona, bo Szczypson jest detektywem. On mi w takich sprawach, widzowie, na pewno pomoże. Dobra. Szczypson! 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 O, w ogóle tu jest zbroja. Fajnie. To donate nie. Ej, nie ma Szczypsona, widzowie, na chacie. I co ja teraz? No i muszę iść do hejtera, no nie wytrzymam. Przecież on prędzej zrobi co innego, niż mi pomoże. On, widzowie, generalnie mi nie pomaga. A nie wiem w sumie, czy my się lubimy. Muszę się go zapytać. Czekajcie, zapukam mu przez okno. No witam, witam.
Co? Ej, znowu mnie tu budzi ktoś. Halo.
Cześć, cześć, cześć. Ej, słuchaj, jest sprawa.
Wypadł stąd, ty, co ty chcesz?
Mam pytanie.
Weź mi szyby tutaj robił nowe. Wypadł stąd, Iksie.
No ale to ty zrobiłeś. Pomóż mi, jaki X-ie? Ty jesteś X-em.
Co ty chcesz?
No słuchaj, potrzebuję amunicji do shotguna.
Ja co myślisz, że ja mam? Ja nie mam takich rzeczy, człowieku.
No daj, proszę, no.
No nie dam ci na amunicji, bo ja nie mam.
No a jak strzelasz?
O, można jakoś tam strzelam do no. Zawsze mi się udaje strzelić tam.
Tak, dobra, słuchaj, ty, bo ja potrzebuję pomocy. Generalnie, słuchaj, wiem, jak odpalić pewien portal. Nie mogę ci dosłownie powiedzieć, o co chodzi, ale jest taka pewna sprawa. I słuchaj, ja potrzebuję moich oczu. Ja nie jestem X-em, no zaufaj mi.
Wypadł stąd, to jakich, ale co ty wchodzisz mi do domu? Jakich oczu moich? Ty jesteś chyba głupi.
Moich oczu, nie twoich.
A moi... Aha.
No.
No ale po co ci oczy? Masz oczy, widzisz mnie, no to po co ci nowe?
Ale ja potrzebuję oczu takich moich, żeby odpalić pewien portal. No nieważne, hejter, w każdym bądź razie jesteś za głupi, żeby to zrozumieć.
Mhm. Mhm. No to se radź sam.
No żart, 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 żart.
No ale po co ci ja ci mam pomóc, no? No to co ja ci mam zrobić? Ja nie wyczaruję ci tych oczu, nie jestem czarodziejem.
Bo dostałem książkę i w tej książce jest napisane, że lepiej nie idź tam sam.
No.
No i muszę kogoś wziąć, a ty jesteś jedyną osobą aktualnie na Palionowie. Co ty w ogóle tu robisz?
No ale co ci się ma niby wydarzyć? Przecież tobie się nic nie stanie, jesteś Yeti, i tak już oczu nie masz. Nic nie stracisz więcej, no nie masz nic do stracenia, no. Zginiesz.
Ale ja muszę, ale tu chodzi o to, że ja muszę mieć te oczy, bo chłopaki mi kazali je zdobyć, no.
Maksymalnie. No dobra, gdzie to jest?
No słuchaj, właśnie tutaj jest problem. Szukaj tam, gdzie mieszka się najlepiej. A gdzie się mieszka najlepiej?
Ech, no w domu.
No właśnie. A w moim domu na Palionowie tego nie ma.
Na Palionowie. Czyli... No w swoim na pewno nie, bo w swoim jest zimno, więc w swoim się do dupy mieszka.
Fajnie się tam mieszka.
Obstawiałbym dom kogoś innego, no nie wiem kogo, na przykład mój dom. Ale w moim tego nie ma pewnie, bo ja go znam jak własną kieszeń. Więc wydaje mi się, że... No nie wiem, gdzie to może być dom.
No mi się wydaje, że to tam, gdzie mieszka się najlepiej, no wiesz, w sumie, a może to jest tam, gdzie mi się mieszkało najlepiej?
Może tak.
Ty, to mi się najlepiej mieszkało w mojej jaskini!
No.
Do jaskini, hejter!
Boże.
Ile ja w ogóle mam elitry?
Boże, ale przecież tu jest jaskinia, gdzie ty tam lecisz? Aha, do Najtowice! Na Ixowice w sensie.
Nie da... Jakie X-owice? Ja nie jestem X-em, tutaj!
Jesteś, jesteś.
Gdzie ty lecisz? Ej! Za tobą!
Marnym X-em.
Za tobą, hejter!
A co tu? <laughs> A.
Tu! Ja nie mogę.
A, tu! Ale tu nic nie ma.
To ty nie wiesz, co tutaj jest.
Jak tu kiedyś wszedłem.
Patrz, tutaj jest taki... Chodź, tutaj jest taki tajemny przycisk. Ja ci go pokażę, chyba że...
Tutaj kiedyś wszedłem.
A nie, tutaj już nie ma tego przycisku. No nieważne. Kiedyś zamknąłem tu guz... Nie, to nie był guz, tylko bambik.
Co to jest Bambik?
No, mówiłeś tak na Szczypsona.
A, zapomniałem już. Ej. Dobra, ej, to co tu przetrzymywałeś kogo?
No tutaj. Szczypsona.
I jest tutaj co? To nie jest to miejsce, to jest to.
No mi się wydaje, że to będzie ta jaskinia.
Ej, tu redstone.
Tutaj mam parę rzeczy. Poczekaj, poszukajmy w takim razie.
Jakie tu są rzeczy?
Ej, bzyku! Patrz! Tu jest bzyku.
Nie ma bzyka. A ja złego łeb. Łebski. Trzeba wyrzucić.
Ty też powinieneś... Ej, co ty robisz?
Trzeba go wyrzucić.
Nie. Szukajmy tego, co trzeba ten. O, a gdzie tu? Tutaj jeszcze jest ten.
To jest woda, ale dobra, w wodzie nic nie ma. A to jest jakieś też przejście, też nie ma nic.
No właśnie. Dobra, chodźmy tu.
Co tutaj?
Jeszcze tu.
Gdzie?
No tu, dół.
A, tu? O Boże, ty!
No a jak?
Ale tu jest długie, człowieku.
No, musi być długie, dobra.
Ej, coś tu jest, ale co tu jest, to ja nie wiem.
Tam miałem kiedyś tajne wejście.
O Jezus.
O, ile tu śniegu! A ja kiedyś szukałem śniegu.
Tu coś jest.
Potrzebowałem go. Masz tu coś?
Kupsko, tu nic nie ma, ty. Człowieku, tu nic nie ma, a tu jest jakaś w ogóle woda.
Dobra, wchodź tu. O, woda. To w sumie ciekawe.
Gdzie mam iść?
No wchodź tu, tu, pod łóżko.
A, no.
No wchodź, lamusie.
Ja nie umiem. Tam coś jest w ogóle. Ej, kurde, no ty dziurę masz, ty.
No ty jesteś chory, no.
Typie, masz dziurę. Pa.
No tam jest, bo tam jest moje wyjście ewakuacyjne.
A, dobra. Co tutaj się dzieje? Ej, tutaj jest jakaś lawa.
Co?
Skrzynia. Skrzynia, lawa.
Ej!
Boże. A co tu jest?
Ej, to chyba to miejsce, bo tego nie było wcześniej. I zobacz, są kolory Xa.
Nie było? Ej, a faktycznie, a faktycznie.
Ej, ale poczekaj, poczekaj, bo tutaj...
A co tam się znajduje?
No nie wiem, może tam są te oczy. Dobra, czekaj, ustaw sobie respawna.
Ej, może tam trzeba przejść.
Ej, i tu trzeba zostawić itemy. Dobra, czekaj, ty zostaw swoje na dole, ja swoje zostawiam na górze.
Dobra.
A ty masz tak mało itemów?
No a co?
No nic, tak pytam. Dobra, słuchaj, ustaw sobie respawna, ustawiłeś?
Czekaj, jeszcze wezmę tutaj schowam swoje rzeczy. Dobra. Dobra.
No to ustawiaj i dobra. Musimy to przejść, hejterinio. Rozumiesz? Ja nie mogę, tyś jest taki debil.
A! Nie.
Dobra.
O Boże.
Nie, no ty sobie jaja no nie spychaj mnie!
Dobra, da radę, da radę. Debilu!
Ale ty i tak już zginiesz.
Nie, ja żyję, patrz, ja mam HP! Ja mam dużo HP.
No. Jak?
O.
Wow! Wow!
O.
O nie, hejter!
O. O. Dobra, jaki ty jesteś głupi, co ty wymyślisz, co to jest?
O nie. Ej, ale ja chyba zginę. Nie!
Oj.
Jak ty żyjesz? Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie.
Żyję! A jak tam skoczyć?
Poczekaj na mnie.
Jest! <laughs> Ej, łóżko, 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 nasze rozwalą.
Nie, znowu!
Ej, typie. To koniec.
Co?
Chyba nie dam rady.
Poczekaj na mnie.
Ej, dobra, ja ci pomogę, ja ci pomogę.
Tylko...
Patrz.
Ja wiem, że mi pomożesz, tylko słuchaj, bo jest taka sprawa, że ja się palę i nie wiem, czy ja właśnie zginę, czy nie.
No. Nie, nie zginiesz, ja nie zginąłem, dawaj.
O, nie zginąłem, dobra. I...
Ja mam dwa serca, człowieku.
Mam to. Dobra. I mam to. Co ty robisz?
Człowieku, ja mam dwa serca, ja nie wiem, jak ja żyję, nie?
Weź mi tą łódkę!
No wejdź na nią wejdź. O.
Uff! Dobra, myk.
Będzie ci bardziej łatwo, czekaj. A tu się nie da postawić, ale kupsko.
No nie da się.
O Boże.
Dobra, jestem. Ej, co jest?
Aaaa!
Ej, co to się... Jakie to jest w ogóle te miejsce? Ej, masz jedzenie? Ej, tu jest łóżko, czekaj, czekaj, wezmę sobie respawna.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Ale to jest łóżko, to jest łóżko.
Ej, dobra, poczekaj, ja zginę, bo ja mam za mało HP. Dobra, teraz biorę łódkę. O nie, to jest najgorsze, bo to będzie mega trudne.
Nie da się tego zrobić łódką, nie da się tego zrobić łódką, człowieku.
Dobra, czekaj. Da się, musimy to przejść, dawaj. Ja też to zrobię, dobra, tu. Ej, ładnie ci idzie. Najlepiej to rób se na F5.
Ja!
O nie, o nie, o nie, o nie.
Boże, człowieku, no tego nie da się zrobić łódką, to jest taka kupa.
O nie!
Ja!
Co tu się dzieje? Czekaj, a tak jakbym zrobił to...
Spokojnie, to w końcu. Ej, no zepchnąłeś mnie, no!
Ale debil. Ale debil.
No bo ty mnie spychasz cały czas.
Ugh. Ej, to się da na prosto zrobić chyba, ale no nie wiem. Ej, łódek zabraknie.
Jak na prosto?
Łódek nam zabraknie.
Dobra, to trzeba robić powoli. Dobra, o, mam pomysł! Dobra, robię to. Dobra. Okej. Patrz, hejterinio. Dobra.
Dawaj.
No, ale no czemu ty? A, bo ty jesteś ze mną w środku.
No co? Dawaj, dawaj, dawaj. Bo rozwalę tego bloka.
Dobra, idę, idę, idę. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, mam to, mam to, mam to. Dobra. Tylko widzowie, ja wiem, że to długo trwa i w ogóle się fajczę. Ty też widzisz, jak się fajczę?
Ja cię sunę. Nie, właśnie.
Aha,
Chyba się nie jara.
ja widzę, jak się fajczę i to mi mega... Ej, myślisz, że jakbym dał mega speeda na wprost, to bym tam wleciał?
Myślę, że dla ludzie. Myślę, że to jest do zrobienia.
Dobra, ale wolę nie ryzykować, bo jesteśmy naprawdę... Nie!
Ej, ale nie wpadnij, proszę.
Hejter, jesteśmy blisko! O nie! Hejter, co teraz? O nie, o nie!
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Ej, przeżyj, przeżyj.
Mam to! Czekaj. Czekaj, czekaj. Dobra, dobra i... O nie!
Jest!
Jestem!
No, nie!
Jesteś? Hejter, chodź tu! O nie!
O, ej, co tu jest, co tu jest, co tu jest?
Ej!
Ale debil.
No przez ciebie wpadłem! Jak ja teraz mam stąd wyjść?
Ej, co ty robisz, ty żyjesz, czy nie?
Ja nawet nie mam ten!
Czekaj, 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 czekaj.
Idź szybko po itemy, hejter!
Czekaj, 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 czekaj. Ja skombinuję, ja wiem, jak to zrobić, czekaj.
Znajdź coś.
Mam milion IQ. Dobra, patrz.
Co?
Woda jest.
Skąd masz wodę?
Mam, nieważne, mam.
Ej! Hejter, wejdź tu!
Po co?
Wchodź tu szybko, zobacz!
Co tam jest?
Nie uwierzysz!
Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę.
Patrz! Patrz!
Co? Ja nic nie widzę, mam cię... Ej, co tu jest?
A bo ty tu nic nie widzisz?
No.
Okej, bo ja mam tą night wizję. Słuchaj, są tu moje oczy! Patrz, weź, odwróć się i w lewo kliknij sobie.
Tak?
No, wróg, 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 <laughs> wróg!
Nie widzę, nie widzę.
Walnij wróg! Dobrze, no, troszkę w prawo, troszkę w prawo. No, no i teraz walnij. Dobrze, dobrze, no. Obróciłeś. O, masz!
A... Mam je?
Lewym przyciskiem myszy musisz walnąć.
A, oko, widzę, jakieś oko widzę, no.
Tak, dawaj je! Dobra, ja je walnę.
Ja cię sunę, nie mogę.
O, była ramka. <coughs> Dobra.
Dobra, weź się, weź się, weź się, weź się, bo ja nic nie widzę.
Mam moje oczy, mam moje oczy.
Ja cię sunę, ja tutaj, człowieku, nic nie widzę. Dobra, jak mam wrócić?
Dobra, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd.
Jak?
A co, ty nie masz wody?
Którędy?
No, daj mi wodę.
Mam. A ona zniknęła?
To daj mi ją.
Mam, ja widzę tylko to, ale ja nic nie widzę więcej.
A, bo ty nie widzisz nic, kurde, no tak. Dobra. Dawaj do wody.
Dobra.
Dawaj no. No idziesz tu?
No idę, idę, czekaj, nic nie widzę.
Mam moje oczy, widzowie, mam moje oczy. Teraz muszę jak najszybciej dać je Palionowi. No dawaj tu!
Już.
Jezu, hejter, co ty robisz? O, idziesz. Widzisz już?
Tak, chyba. Halo? O, dobra, jest git.
O, dobra.
Dobra, wracamy, walić to.
Ta, ale już nie wracamy łódką. O nie!
Ja nie wracam łódką na pewno.
Wpadłem prawie przez nią.
Ja wracam tak, patrz, typie. O, tutaj i po to. Iś, iś. Nie da się.
Nie uda ci się to, hejter.
No nie, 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 lepiej tego nie próbować. O kur...
No ej! Jezu!
O, ja.
Stary, przecież ty byś mnie zepchnął, ja mam moje oczy, jak one by wpadły.
No. Ej!
Ale typ. Dobra, nie wiem, widzowie, jak my się tam już dostaniemy, ale to nie ma znaczenia.
Dobra, to koniec, trzeba wrócić.
Dziękuję wam za oglądanie. Muszę jak najszybciej dać te oczy Palionowi. Odzyskaliśmy, jutro wchodzimy do portalu.
Ej, da się.